Siema, z strony mwaxi, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serwera Play Your Life. Widzicie, tutaj myję maskę tego pięknego bordowego cheetaszka. Tak jest, mwaxi. Także dzisiaj pokażę wam mój nowy nabytek, który kupiłem właśnie tak samo, <laughs> nowy stary nabytek, ktoś tam pisze w komentarzach. Kupiłem go y, rok temu i Cheetaha chciałem właśnie mieć na M-kach. Dlaczego? Bo to jest jedno z najfajniejszych sportowych autek i najlepiej się prowadzących. V Max dwieście dwadzieścia pięć, czyli tak samo jak Turismo. Niektórzy mówią, że to jest tańsze Turismo. Y, oba to są Ferrari normalnie. Y, to jest Ferrari Testarossa, y, Turismo to jest Ferrari F czterdzieści. Ale Cheetah. Y, słuchajcie, normalnie Cheetah bez M-ek leci sto siedemdziesiąt, y, natomiast Banshee sto osiemdziesiąt na przykład, nie? I jednak z M K dwa, M K trzy to jeździ dwieście dwadzieścia pięć, czyli Cheetunia dwieście dwadzieścia pięć, a Banshunia dwieście dwadzieścia. Więc to są dziwne dane prędkości. Co więcej, Cheetah na full M K, znaczy full M K, M K dwa, M K trzy, właśnie nie jest w nim potrzebny M K jeden. Większość może powie, że full M K chce mieć takiego Cheetaha i tak dalej. Właśnie nie. Możecie nawet się zapytać wielu graczy, ci, co mają zwykłego takiego Cheetaha, naprawdę nie trzeba w nim nic zmieniać, on idealnie się prowadzi. Do tych większości sportowych autek trzeba zazwyczaj tam zwiększyć masę, coś tam skręt, żeby tutaj na przykład Turismo, nie, żeby lepiej się prowadziło. Tutaj to idealnie leci tak jak małej po linii, nie zarzuca yy, i naprawdę przewidywalnie można wyciągać poślizgi i tak dalej. Nie jest to sprzęt do driftu, tylko do szybkiego śmigania i tak dalej. Wiecie, co chodzi, nie? Co jeszcze? Cheetahy mają różne warianty. Ten na przykład ma dwa lusterka. Niektórzy mają z jednym lusterkiem tak wyżej, albo też jest wariant bez lusterek. Mój Cheetah ma felgi mega. Dlaczego takie? No bo w Turku też mam megi i takie akurat też Cheetaha kupiłem. Megi mi się bardziej podobają niż Grove'y, a huby tutaj też by były, ale tak gotowa, a megi naprawdę mi się podobają do tego koloru. Myślę, że to jest luks. On nie ma oczywiście żadnych ultrawide'ów, ani bajerów, ani R H, także wiecie, to jest po prostu gleba, która idealnie jest spasowana. Ciekawostką jest, że jeśli na przykład dla tych, co R H lubią, wiecie, ktoś mnie pytał, czy chce jakieś auto z R H, nie, nie chcę, bo mam gleby. Jeśli ktoś zamontuje właśnie tutaj ultrawide'y, to poszerzają się tylnie koła tylko, a znaczy przednie koła się poszerzają, a tylnie nie. Dlaczego? Bo Cheetah ma inny rozstaw osi standardowo i myślę, że to właśnie wpływa na to prowadzenie kozackie. Zobaczcie, na, na serwerze mamy tutaj bardzo ładną złotą pogodę. Także Cheetah stoi tutaj wśród trzech moich najpiękniejszych autek. Banshee, Turismo, Cheetah. Wszystko sportowe. To dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia pięć, to dwieście dwadzieścia. Już nawet nie chodzi o T V Max i tak dalej, ale przyspieszenia, tej osiągi i tak dalej.
To jest najważniejsze. Pokazuję Wam go, bo no właśnie, bo troszkę już u mnie jest, a były różne nowe nabytki, tego nie było, a to jest jeden z najbardziej kozackich aut, jakie mam. Właśnie to są chyba moje trzy takie najlepsze sportówki i one dlatego tutaj już stoją na tym, na tym domku właśnie. Tutaj mają. Cheetah nie ma żadnego I D. Cheetah ma I D sto czterdzieści jeden tysięcy trzysta czterdzieści cztery, czyli zwykłe. Dużo osób też montuje do Cheetahów podwójny wydech. Czy to jest fajna opcja? Powiem tak, jest to super opcja, bo ładnie to wygląda, jest to zakrzywione, tak podwojone. Ja tego nie mam, oczywiście od razu mówię. Dlaczego? No bo to jest drogie, drogie, to trzydzieści koła kosztuje, a nie każdego stać na takie szmery bajery za trzydzieści tysięcy euro chyba, chyba trzydzieści koła to kosztuje. Wiem, że tam dużo osób montowało, wiem, że Fibich też montował, więc na tych odcinkach możecie zobaczyć. Miałem też kiedyś Cheetaha na I D sześć K. Dobra, w ogóle się przejedziemy. <laughs> I dlaczego kupiłem Cheetaha? No właśnie, miałem kiedyś Cheetaha na I D sześć K, sześć cztery osiem trzy bodajże. Cheetahszka niestety sprzedałem. Dlaczego? Tylko i wyłącznie dlatego, że musiałem go sprzedać, ojej, musiałem go sprzedać, żeby mieć Banshee, bo tego Cheetaha miałem jeszcze przed Banshee, czyli lata, lata temu. Można go zobaczyć na YouTube. To był zwykły Cheetah bez M K, bo wtedy nawet M K nie było. Taki niebieski wtedy był. Są filmiki z zlotów nim, jakichś konwojów i tak dalej. Myślę, że było to świetne autko, jak na tamte czasy. I w ogóle, dlaczego wtedy kupiłem Cheetaha? Teraz Cheetah jest, no fajny, wiadomo, Banshee też jest fajne i na przykład Turismo jest, ma taką samą opinię. Wtedy nie. Wtedy y, Banshee, na Banshee był o dziwo bardzo duży hejt wtedy. Hejt, nie? Nie hype, tylko mówię. <laughs> Dlaczego? Nie wiem, po prostu chyba za to prowadzenie, że takie zarzucanie i tak dalej. Każdy wolał kupić sobie Cheetka. I chciałem kupić Banshee. Gdy na przykład miałem już Cheetka właśnie, inaczej, Cheetah był w salonie i było Banshee. I co? No i chciałem kupić Banshee. Wiele, wiele osób mi mówiło, daj sobie spokój, kup sobie Cheetaha, to będzie lepiej jeździć, to będzie wszystko kozaczek. I dużo lepiej warto niby Cheetaha. No dobra, kupiłem, może lepiej się jeździło, ale wciąż myślałem o tym Banshee. Yy, niestety Cheetah musiał właśnie tamten pójść niebieski na sprzedanie. Na sześć K I D, wtedy to nie było żadne I D, ja od razu mówię. Żadne duże. Yy, dlaczego? No bo właśnie to już mnie ciągnęło tego Banshee, które okazało się dla mnie lepsze, a dużo osób mi to hejtowało. Właśnie przy tym kupnie tego Banshee był hejt. Teraz wiecie dobrze, że je kupiłem jeszcze z tym I D sześć siedem sześć siedem. Także tamtego Cheetaha było warto sprzedać. Później chciałem jakiegoś Cheetka. Wtedy rozglądałem się za dużymi przebiegami i był Cheetah na przykład na I D pięćdziesiąt czterdzieści. pięćdziesiąt czterdzieści. Czyli pięć tysięcy czterdzieści. <laughs> No i taki Cheetah, to był jedyny Cheetah chyba wtedy na serwerze z dużym przebiegiem. Wiem, że ten Cheetah cały czas dotąd się zachował. Od razu mówię, że on teraz ma chyba mały przebieg i chyba nawet nitro ma i ze trzydzieści k przebieg. Więc tutaj już sporo osób go wyzerowało, znaczy sporo, jedna osoba chyba go wyzerowała, dużo osób nim jeździło. O, tutaj mi się troszki, troszki wczytują, przepraszam was za to.
No ale autko, także autko było tutaj, wiecie. I ja później, znaczy tamtego Cheetaha mogę wtedy kupić za pięćdziesiąt tysięcy bodajże, no wiecie, wtedy były też inne ceny, także nie patrzcie na to. Wtedy pamiętajcie, że Banshee dałem chyba sześćdziesiąt tysięcy i zamontowałem y, M K dwa, które kosztowało mnie, tak jak wiecie, wtedy dwadzieścia tysięcy, nie? Także y, czy, czy wtedy się opłacało? No wtedy się opłacało, ale, ale kto by wiedział. Ten Cheetah ma y, sześć K przebieg, jeśli mówimy już o tym. No i kolorek. Kolorek taki, gdyż miałem podobnego Turka, a tutaj mi ten kolorek super wyszedł, ja bym go nie zmienił na żaden inny, szczerze mówiąc. Ten kolorek to jest naprawdę, jak dla mnie ten kolorek to jest sztosiwo. Jest auto naprawdę przewidywalne. Naprawdę. Tutaj sobie zatankujemy, widzicie. Wady. Niestety muszę wspomnieć o pewnej wadzie tego auta. Największą wadą Cheetaha są drogie naprawy. Cheetah, o matko, się ograniczniki powłączały. Dobrze, teraz. Cheetah ma naprawy w wysokości, ojejku, powiem tak, kiedyś y, rozwalonym całym przyjechałem y, do mechanika, silnik, wszystko, zapłaciłem dziewięćset euro. osiemset euro też parę razy zapłaciłem za taką usługę, więc myślę, że to nie był, <laughs> ojejku, sawerka, nie była kwestia jakiejś tam doliczki kosmicznej, tylko naprawdę, bo też parę razy, wiecie, yy, miałem coś tam zniszczone z kilka części i tylko trzysta, znaczy tylko aż trzysta euro, nie? Czyli bardzo yy, drogie naprawy. Ale warto, no zobaczcie, no, autko śmiga, naprawdę zawija, ciśnie ostro, przyspieszenie jest ok. Myślę, że przyspieszenie w Turismo jest na pewno lepsze. Tutaj nawet po dodaniu M K jeden nie byłoby takie dobre, ale poza przyspieszeniem to auta są bardzo podobne charakterystycznie jazdą. Takie jest moje zdanie, nie wiem, czy większość osób się z tym... Jeszcze tak, co do wyglądu, tutaj mamy takie przetłoczenie z boku, tutaj z przodu taki grill, wiecie, lampki, przetłoczenie takie na masce, lustereczkę, no widzicie. On jest taki bardzo niziutki, to jest wszystko bardzo dobrze się klei drogi. Yy, Tutaj mamy właśnie z tyłu też takie lampeczki, te, te lampki Ferrari właśnie były. Są takie podmianki też, jak silnik oczywiście z tyłu, nie? Są takie podmianki upodabniające Cheetaha właśnie do tej Testarossy, że na przykład jakieś znaczki ma Ferrari i tak dalej. Że ciągle jest to Cheetah. Fajne są podmianki, ale mi się zdaje, że wystarczy fajna, gustowna gleba i, i to będzie najlepsze w takim aucie. I jeszcze tak, pozdrowienia. Także pozdrawiam Hamera siedem siedem trzy, pozdrawiam cię serdecznie, pozdrawiam Wojtasa sto dziesięć siedemset sześć, pozdrawiam również Cygana Biznesu jeden dwa trzy, pozdrawiam Lewan Boskiego i pozdrawiam Młodego. Także to są pozdrowionka y, osób, o które, y, dla osób, o które prosiły, <laughs> które prosiły o pozdrowionko.
No i myślę, że będziemy się udawać już pod domek. Teraz wiecie, jest nowy domek. Część osób pytała mnie, gdzie tam mam auto, czy mi wytepało, wiecie, na YouTube. I wszystko na razie jest około, czy na razie, gdy to oglądacie, <laughs> o, widzicie, jeszcze tu zjechałem, gdy to oglądacie, to moja, <laughs> jakby to wszystko, co dzieje się u mnie normalnie w serwerze, jest około dwa tygodnie do przodu, bo na YouTube jest tak jakby dwu-, dwutygodniowe opóźnienie. Filmikiem nagrałem na zapas, jeśli na przykład nagrałem ten filmik, to on około właśnie będzie za, za dwa tygodnie prawdopodobnie na YouTube, ewentualnie za tydzień, zobaczymy, jak później to opóźnienie się przesunie. Także właśnie o to chodzi i dlatego tutaj wszystkich zapraszam, jeśli nie wiecie, gdzie mam chatę, chociaż już, yy, myślę do tego czasu, dopóki się ten odcinek ujawni, wszyscy będą to wiedzieć. Wszyscy, którzy się interesują moją kolekcją i szmerami, bajerami i tak dalej. Także myślę, że to by było na tyle. Napiszcie, jak wam się podoba Cheetunia, czy tylko uważacie, że Turek jest super i ten... Nie, no Cheetah też szanujcie. Yy, także pamiętajcie. Yy, zapraszam was do następnych odcinków i siemandero.